Conan ma wichru moc. Conan mężne serce ma. Tam, gdzie wichry gór i ognia blask pokona noc, by chronić nas od zła. Siema internet! Jakiś czas temu świat obiegła informacja, że Copernicus Corporation wyda Conana od Modiphiusa po polsku. Nie wiem czemu dopiero teraz. No dobra, wiem czemu, bo był zajob, więc dopiero teraz my na kanale powiemy wam, co i jak się tutaj dzieje. Ja jestem Szaman z ekipy To ja go tnę, po drugiej stronie kamery Bart, siemasz Bart.
Siema.
Oparty na prozie Roberta Erwina Howarda, licznych komiksach, grach wideo, filmach, planszówkach, zabawkach, serialach, bajkach i chuj wie czym tam jeszcze, świat Conana musiał pojawić się w papierowych RPGach. To znaczy już się pojawił, bo mieliśmy Conana po D20, mieliśmy moduł do D&D Conan Unchained, ale dziś mówimy o tym modifisowym Conanie do systemu 2d20. Cała akcja dzieje się w naszym świecie 35 tysięcy lat temu, po jednym wielkim kataklizmie, w którym zatonęła Atlantyda i przed drugim kataklizmem, który dopiero nadejdzie. Świat przedstawiony i kultura wygląda jak zalążki naszego świata. Niektóre państwa stworzyły cywilizacje, inne taplają się jeszcze w barbarzyństwie. Niektóre rasy tworzą silne armie na wzór tych ze średniowiecznej Europy, inne dopiero niedawno podniosły się z poziomu małpoluda. To wszystko okraszone złymi czarnoksiężnikami, potężnymi stworami, czającymi się w różnych zakątkach świata, jednak nie wylatującymi na nas na trakcie niczym w Warhammerze czy D&D. Sporymi wpływami Lovecrafta, więc fani Zewu również znajdą tu coś dla siebie. Oraz najpotężniejszym barbarzyńcą, jakiego znał świat, Conanem z Cymerii. Mamy tutaj przypominającą średniowieczną Anglię i Francję Akwilonię, której królem został właśnie Conan. Mamy piktyjską dzicz i Cymerię, gdzie żyją plemiona wzorowane na Celtach północnej Anglii. Jest Vanaheim, typowo nordycka kraina oraz reprezentujący Persję Iranistan, Stygię będącą kopią Egiptu. Fani mongolskich armii znajdą się w Hyrkanii. Mamy Kitaj będący odbiciem Chin, Wendię, czyli typowe Indie, Argos i Koryntię dla fanów Grecji. Jest też Kusz będący odbiciem Afryki. W sumie to te krainy mógłbym wymieniać niemal w nieskończoność. Jest mnóstwo bóstw i religii, choć ich liczba zdaje się aż tak nie przytłaczać. Najważniejsze jest to, że jest świat, w którym to ty jesteś kowalem swojego losu. Słabi żyją w cywilizacji, zaś prawdziwy twardziel chwyta życie za gardło i bierze, co mu się należy.
O świecie Conana więcej innym razem. Przejdźmy do systemu. Mechanika jest do ogrania. To znaczy z początku zdaje się nieco przytłaczać. Trzeba ograć te wszystkie punkty, które tu są, te tworzenie postaci, które jest troszkę czasem przydługawe, ale szybko okazuje się, że bardzo proste. To jest świetna zaleta Conana. Z początku zdaje się przytłaczać ogromem zasad, ale jak już przejdziemy do czytania, wszystko jest takie miłe i przyjazne. Mechanika 2d20 jest fajna, jest jej dużo, aczkolwiek fani Kronik Mutanta, którzy myślą, że sobie do tego tak o podejdą na luzie, muszą się liczyć z faktem, że mechanika ta przeszła wiele modyfikacji. Do mechaniki trzeba się przyzwyczaić i szybko będzie można grać sobie jak ta lala w świecie Conana. Wszystkie testy opierają się na dwóch rzutach kością K20 albo więcej, jeśli mamy odpowiedni talent w danej umiejętności, jeżeli na kostce wyjdzie nam wynik niższy niż suma testowanej umiejętności atrybutu do niej przypisanego. Wtedy mamy sukces. Podam przykład, bo widzę, że macie minę kota srającego na pustyni. Dajmy na to, uciekasz przed przeciwnikiem po dachach domów i chcesz przeskoczyć z dachu na dach. Wykonujesz test akrobatyki oparty na zręczności. Dajmy na to, zręczność masz 10, a akrobatyki 3 punkty. Łącznie 13. Mistrz gry mówi, że odległość jest średnia, dlatego potrzebujesz sukcesu na obu kościach. Rzuty wynoszą na przykład 10 i 4. Udało się. Ale wystarczy, że jeden z rzutów będzie powyżej 13 i dupłeś z dachu. Sprawa nieco się komplikuje, gdy dodamy do tego punkty momentum i punkty zagłady, bo mistrz gry powie, że potrzebujesz na przykład 3 sukcesów, bo jest troszkę dalej niż wcześniej, a ty mówisz, jak to kurwa 3 sukcesy, jak ja mam takie tylko dwie kostki K20, jak ja mam na dwóch kostkach mieć 3 sukcesy? W ogóle ten system się nazywa 2d20, a nie 3d20. No i tutaj wchodzą nam punkty momentum i punkty zagłady. Punkty momentum to takie koła ratunkowe, które drużyna zbiera. Dajmy na to, mistrz gry ci mówi, no odległość między dachami jest duża, potrzebujesz 3 sukcesów. Patrzysz na waszą drużynową pulę punktów momentum i widzisz, że punkty tam są. Skąd się one w ogóle tam biorą, to dowiecie się w innym filmie o podstawach mechaniki. No to wykorzystujesz jeden z tych punktów momentum i dostajesz dodatkową kość, która umożliwia ci wykonanie trzeciego rzutu. Proste, nie? No, a co jeśli punktów momentum nie ma? Od razu nie zdajesz? Nie. Możesz dać mistrzowi gry token zagłady. To taki dług zaciągnięty na poczet późniejszego wpierdolu, który mistrz gry może wam spuścić, czyli token zagłady w zamian za trzecią kostkę. Mistrz gry Token zagłady bierze do swojej puli tokenów zagłady i będzie mógł wam w przyszłości jebnąć obuchem przez plecy i łby upierdolić przy samej dupie za jego pomocą. Schody mogą się pojawić z początku przy obrażeniach, bo do obrażeń używamy kości K6, czyli mamy tylko dwa typy kości, K20 i K6. W ogóle tutaj się używa tylko K20 i K6 i najlepiej mieć spory zapas obu. Przy wyniku 1 i 2 zadajemy odpowiednio 1 lub 2 obrażenia, przy 3 i 4 nic się nie dzieje, a przy 5 i 6 zadajemy 1 obrażeń i dzieje się rzecz specjalna związana na przykład z cechą naszej broni. Na przykład jeśli nasza broń posiada cechę knockdown, czyli że kogoś znokdownujemy, damy komuś KO, powalamy tą osobę wtedy. Potem mamy te obrażenia oparte na naszych punktach wigoru. Przy czym nie są to takie typowe hapeki. Tak samo obrażenia to nie rany. Jak dostaniemy 5 obrażeń naraz, to zyskujemy ranę. Tak samo jak nam punkty wigoru zejdą do 0, to też dostajemy ranę. Przy piątej ranie tracimy przytomność, a szósta rana nas zabija. Na szczęście mistrz gry ma ułatwione nieco zadanie przy przeciwnikach, bo nie musi tego wszystkiego liczyć jak gracze, tylko moby dzieli na trzy typy. Te, które giną odpowiednio przy jednej, przy trzech i przy pięciu ranach. Oprócz tych obrażeń fizycznych możemy zadawać też obrażenia psychiczne. Tutaj w ogóle jest bajerancko, bo możemy przeciwnika zniszczyć psychologicznie różnymi atakami. Przy czym czasem potrzebujemy do tego odpowiedniego cyngla, spustu. Na przykład jeśli będziemy chcieli użyć ataku uderzającego w odporność psychiczną przeciwnika, który to atak nazywa się zabarwić ziemię czerwienią, musimy najpierw przed tym atakiem powalić odpowiednią ilość wrogów, którzy będą wokół nas leżeli martwi, dzięki czemu będziemy mieli możliwość zastraszenia przeciwnika. Albo jeśli będziemy chcieli użyć spojrzenia umarlaka, takiego specjalnego talentu, musimy posiadać łeb odpowiednio potężnego przeciwnika, którego zabiliśmy wcześniej. Fani Conana Barbarzyńcy z 82 roku zapewne pamiętają jedną z końcowych scen, gdzie Conan podnosi głowę zabitego przed chwilą Tulsy Duma i rzuca nią w stronę jego wyznawców, wywołując wśród nich panikę. No dobra, przejdźmy do podręcznika. Jest wydany zajebiście. Mnóstwo kolorów, świetne grafiki, wszystko ładne i czytelne. Jeśli Kopernikus zrobi taką samą robotę jak z Witcherem, gdzie polskie wydanie na łeb biło oryginalne amerykańskie, no to będziemy mieli o ósmy cud świata.
Podręcznik ma ponad 420 stron. Nie załamujcie się, sporo czytania. Conana czyta się świetnie. Świat jest świetny. Tutaj jest opis świata w ogóle tak naprawdę. Więc te ponad 420 stron to nie sama mechanika. W ogóle mechanika jest o wiele łatwiejsza niż na przykład w Kronikach Mutantów, o których wspomniałem. Więcej tutaj logiki i intuicyjności. Ale uwaga! To pierwszy podręcznik. Jest masa dodatków, więc jest w czym wybierać. Nie mamy tutaj żadnych fantastycznych ras, żadnych krasnoludów, elfów i całej tej zbieraniny wszystkiego, z czego możemy zrobić bigos na winie. Czyli co się nawinie, to do bigosu. Mamy samych ludzi, których cechy i talenty różnią się zależnie od regionu, z którego pochodzą. Mamy w podstawie 10 podstawowych archetypów postaci, chociaż liczne dodatki wprowadzają liczne nowe archetypy. Dla mnie najważniejsze jest, że Conan od Modiphiusa świetnie oddaje klimat powieści Howarda. Ich klimat, brutalność i tajemniczość świata, brak w nim poprawności politycznej, tworzy silne postacie, bohaterów, jakimi chcemy być. Nie pierdzieli się w konwenanse, tworząc bardzo barwny świat. Ja czekam na to polskie wydanie, także do dzieła i czekajcie z nami. To wszystko na dzisiaj. Dzięki wielkie za oglądanie. Zapraszam Was na kolejne filmy, to ja go tnę. Mam do Was prośbę. Wspierajcie nas na Patronite. Śledźcie w mediach społecznościowych takich jak Facebook i Instagram. Lajkujcie filmy i piszcie w komentarzach, co chcielibyście usłyszeć od nas.